Słuchają Państwo programu Pierwszego Polskiego Radia. Została minuta do godziny 8. Jeszcze dziś o 10:05, 10 z hakiem, audycja Tadeusza Sznuka. O godzinie 12:05 z kraju i ze świata w samo południe. Prowadzącym rozmowy będzie dzisiaj Krzysztof Grzesiowski. O godzinie 13:30 Słoneczna Jedynka, a w niej m.in. Syp, magazyn satyryczny Marcina Wolskiego. Po godzinie 16:30 Kurwa!
Mamy niedzielę, 4 lipca. Dziś pogodnie będzie na południu Polski. Pochmurno i deszczowo od Pomorza przez wybrzeże po Suwalszczyznę i Podlasie. W ciągu dnia możliwy także deszcz w centrum i na zachodzie. 17 stopni nad morzem, 24 stopnie w Małopolsce. Jest 8. Z kraju i ze świata wiadomości jedyne.